Cześć, z tej strony dommanu, a dzisiejszy film poświęcony jest wyjaśnieniu i sprawdzeniu nowego, poważnego glitcha, o którym aż huczy na ogólnoświatowej scenie FIFA, a wszystko zaczęło się prawdopodobnie tym wpisem na Reddicie. I o co chodzi? Mówiąc pokrótce, część graczy uważa, iż dowiodła, że zwykła karta danego zawodnika, która w danym meczu gra przeciwko swojej lepszej wersji formie, z niewyjaśnionych przyczyn przejmuje statystyki tego właśnie informa. Mówiąc krótko na przykładzie, jeśli zagram składem ze zwykłą kartą N'Golo Kante i trafię na przeciwnika z informem Kante, to obaj Kante w tym meczu będą mieli statystyki informa. Jest to dość mocna teoria i wiele osób w nią wierzy, więc wraz z Maćkiem przeprowadziliśmy prosty test i zagraliśmy przeciwko sobie. W moim składzie znajdowała się zwykła karta Brozovicia oceniona na 79, natomiast w jego drużynie występował drugi inform Chorwata notowany na 85. Po odpaleniu meczu od razu zrobiliśmy pauzę i wszedłem w wydajność zawodników. Mój Brozović zgodnie z prawdą oceniony był na 79, natomiast co ciekawe, Brozović Maćka nie był notowany na 85, a na 88, jednakże jeszcze lepiej sytuacja wyglądała z punktu widzenia Maćka. To jest jego nagranie wykonane w tym samym momencie. U niego własny Brozović oceniony jest na 85, czyli zgodnie z prawdą, a mój Chorwat z kolei notowany jest na 88. To nie jest normalne i to było podstawą do powstania tej teorii spiskowej. Czy mój Brozović faktycznie przejął statystyki Informa, a jeśli tak, to dlaczego oceniony jest na 88, a nie na 85? Wrócimy do tego za chwilę, bo można to sprawdzić jednym prostym testem. Jest nim oczywiście step over wykonany no touch dribblingiem. Dla niewtajemniczonych powiem szybko, o co w tym chodzi. To jest mój utworzony piłkarz, Pan Bolec. Pan Bolec wszystkie statystyki ocenione ma na 1, z wyjątkiem jednej, driblingu wynoszącego 84. Kiedy na pełnym sprincie pan Bolec wykonuje no touch dribbling, skutkuje to zwodem ciała, lekkim zatrzymaniem i ogólnym chwilowym spowolnieniem. Ale jeśli panowi Bolcowi podniesiemy dribbling do 85, wtedy na pełnym sprincie użycie no touch driblingu poskutkuje automatycznym wykonaniem przełożenia nogi nad piłką. To jest ta różnica. Jeśli dribbling piłkarza wewnątrz gry oceniony jest na 84 albo mniej, step over na pełnym sprincie będzie dla niego awykonalny. Jeśli z kolei dribbling notowany będzie na 85 lub więcej, wykona on go bez problemu za każdym razem. Tak jest w każdym trybie gry i z każdym piłkarzem, bez względu na wszystkie inne statystyki oraz cechy. Wracając do głównego tematu, Inform Brozovicia posiada dribbling oceniony na 87, z kolei zwykła karta na 80. Ta zwykła karta w moim składzie gra na 9 punktach zgrania i podstawowym stylu gry, co zgodnie z zasadami działania przedstawionymi przez EA sugeruje, że w samym meczu mój Brozović powinien mieć dribbling oceniony na 84, co nie pozwala mu na wykonanie przełożenia nogi nad piłką z wykorzystaniem no-touch dribbling. Jeśli jednak moja zwykła karta Chorwata faktycznie przechwyci statystyki z Informa Maćka, to bez problemu wykona on ten trik w samym meczu. Zobaczmy najpierw w akcji Informa Brozovicia Maćka. Jak widać, wykonuje on step over bez żadnego problemu, co jest zgodne z jego statystykami. I teraz chwila prawdy. Czy mój Brozović również wykona ten trik i czy faktycznie ten glitch działa?
Otóż nie, statystyki z Informa Maćka nie przeszły na moją zwykłą kartę. Step over jest dla mojego Brozovicia wciąż niewykonalny, czyli jego dribbling wciąż wynosi 84. Testowaliśmy to w wielu kombinacjach, dom, wyjazd, różne formacje i tak dalej, zawsze jest to samo. Ale skoro już doszliśmy do tego punktu, sprawdźmy jeszcze jedną rzecz, czyli style gry. Zgodnie z tabelami działania stylów gry, które przedstawiłem wam chyba jeszcze przed premierą FIFA 17, zwykła karta Brozovicia na podstawowym stylu gry z 10, a nie 9 punktami zgrania otrzyma w postaci bonusa do driblingu nie 4, a aż 5 punktów umiejętności. A to oznacza, że jego dribbling w grze powinien być oceniony na 85 i powinien on potrafić wykonać no-touch dribblingiem step over. Tutaj z kolei odpaliłem mecz na Dix United, w którym nie grała żadna wersja Brozovicia, a mimo to moja zwykła karta Chorwata potrafiła już wykonać przełożenie nogi nad piłką. Czego to wszystko dowodzi? Po pierwsze, style gry najzwyczajniej w świecie działają tak, jak przedstawiło to EA już kilka miesięcy temu. Po drugie, nowy glitch niestety albo stety wcale nie działa i w dużej mierze zrodził się on po prostu z błędnej interpretacji społeczności co do zjawisk zachodzących w grze. No bo właśnie, skoro glitch nie działa, to dlaczego u mnie i w Brozovicia Maćka oceniony jest na 88, a u Maćka tak samo oceniona jest moja zwykła karta Chorwata? Jakby to powiedzieć, jest to najzwyklejszy błąd interpretacji i przeliczania statystyk zawodników, który w FIFA istnieje od kiedy tylko sięgam pamięcią. Nawet na przykład FIFA 15 to ty Ronaldo oceniony na 99 w samym składzie miał 92 overalla, co było niezgodne z prawdą. Tylko skąd u Brozovicia wzięła się ocena 88, skoro oceniony jest on na 85? To też jest bardzo proste do wytłumaczenia. Ocena 88 nie jest notą z karty, tylko prawdziwą oceną Chorwata wewnątrz gry, bo jeśli sprawdzimy, jaki overall miałby zawodnik z tymi statystykami, to okaże się, że właśnie 88. Przypominałem wiele razy przecież, że informy są zakłamane, z reguły na plus, tak jak jest w tym przypadku. Tym samym sposobem na przykład u N'Golo Kante będzie widniała informacja, że jest on oceniony na 86 i tak dalej. To, że mój Brozović u Maćka notowany był na 88, to zwykły błąd przeniesienia oceny, który nie ma nic wspólnego z samym meczem. Do tej pory wszystkie glitche, które sprawdzałem, okazywały się być prawdziwe, ale tym razem nie sięgają one tak daleko, jak uważa wielu graczy. Przy okazji sprawdziliśmy też kilka innych rzeczy i mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeśli chcecie więcej tego typu treści rodem z pogromców mitów, dajcie mi o tym znać, zostawiając klasycznie łapkę w górę. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce, cześć!